W tę historyczną podróż wyruszamy z Cisku w stronę Sukowic, przez pola, na które mieszkańcy okolicznych wiosek mówią Skrzeczańć. Historia będzie krótka, bo zdarzenia, o których opowiemy, działy się zaledwie w czasie jednej nocy. Wojna trzydziestoletnia trwała od 1618 roku do 1648 roku i odcisnęła się okrutnym piętnem na śląskich miastach i wioskach. Chłopów obciążano wysokimi podatkami, a żołnierze rabowali ich dobytek i zapasy żywności, nie przejmując się, czy nie umrą z głodu. Gwałty, rozboje i morderstwa były na porządku dziennym, a przodowali w tym szwedzcy żołnierze. Pewnego zimowego wieczoru jeden ze szwedzkich oddziałów, idący lewym brzegiem Odry, natknął się na Cisek. Szwedzi postanowili obejść wioskę i zaatakować mieszkańców. Żołnierze weszli w las, za którym rozciągała się wioska. Była pora zimowa i lód już zaczął skuwać podmokłe tereny na skraju lasu. Żołnierze zapalili duże pochodnie i ruszyli w głąb lasu. Każdy z nich niósł kilkadziesiąt kilogramów ekwipunku, więc poruszali się wolno wzdłuż ścieżki. A gdy ta nagle się skończyła, postanowili iść dalej. Teren stawał się coraz trudniejszy, a ziemia bardziej miękka, aż w końcu zorientowali się, że weszli na bagna. Mimo tego postanowili iść dalej, lecz musieli się rozdzielić i po chwili zabłądzili. Nawołując się głośno, obudzili przerażonych mieszkańców wioski. Żołnierze przez wiele godzin próbowali wyjść z bagien, lecz większość z nich została tam na zawsze. Od skrzeczącej wymowy tonących szwedzkich żołnierzy powstała właśnie nazwa Skrzeczańć. A opowieść o tych zdarzeniach usłyszałem od mieszkańców Ciska, którzy przekazują ją kolejnym pokoleniom od prawie 400 lat.